Cześć, witam Was wszystkich w teście silnika Hondy modelu G C V sto siedemdziesiąt. Zaczniemy może od samej pracy tego silnika, jak ten silnik pracuje i jak się go uruchamia. Zgadza się, dobrze słyszeliście, G C V sto siedemdziesiąt. Co prawda ja wcześniej używałem nazewnictwa G C V X sto siedemdziesiąt, takie też jest to oznaczone na górnej maskownicy silnika, jednak ten X jest taki malutki. On ma za zadanie raczej oznaczyć coś innego niż po prostu nazewnictwo całego silnika. Zatem nazwa G C V pozostała taka jak w starych silnikach, natomiast aby ich nie mylić, przypominam, że silniki nowej serii to G C V sto czterdzieści pięć, G C V sto siedemdziesiąt i G C V dwieście. Te wszystkie silniki mają niemal identyczną konstrukcję i mimo że robię teraz test tego środkowego, jego, y, szczegóły tego filmu pasują również do pozostałych braci, więc mniejszego sto czterdzieści pięć i większego dwieście. Natomiast starsze modele G C V sto trzydzieści pięć, G C V sto sześćdziesiąt i G C V sto dziewięćdziesiąt są tymi silnikami starszymi. Po ponad dwudziestu latach i kilku liftingach jest on ostatecznie zastąpiony przez nowy silnik z serii G C V, więc sto siedemdziesiąt, sto czterdzieści pięć i dwieście. Są to oficjalni następcy, dlatego pamiętajcie zawsze, aby odróżniać dwie serie tych silników, ponieważ tamta poprzednia była już dwudziestoletnia, mimo licznych liftingów już się jednak troszkę zestarzała. Te silniki powstały, zostały zaprojektowane zupełnie od nowa i nie dzielą, nie, nie, i nie dzielą tak naprawdę praktycznie żadnych wspólnych elementów. Jest to silnik składający się w pełni z nowych podzespołów i osprzętu. Z danych technicznych tego silnika, jego kształt zewnętrzny co prawda nie zmienił się w porównaniu do poprzedników. Kluczowe elementy takie jak gaźnik, układ wydechowy są wciąż w tych samych miejscach. Może sobie oddalę tutaj troszkę kamerę. Natomiast oczywiście są to zupełnie inne podzespoły. Silnik też jest troszeczkę taki ładniejszy z zewnątrz, jeśli w ogóle to ma dla kogoś znaczenie. Honda tutaj zaprojektowała maskownicę górną w taki sposób, żeby nie było tutaj żadnych otworów, przez które jest zasysane powietrze. To wszystko jest zasysane tutaj od spodu, aby producenci mogli przez siebie stosować takie większe tutaj właśnie emblematy. Osłona układu wydechowego jest z tworzywa, spokojnie nic się z nią nie powinno wydarzyć. Tutaj była już testowana wcześniej w Hondzie i nic takiego się tutaj nie dzieje. I nawet producent tutaj poszalał w takiej kwestii, że proszę spojrzeć, jak przetłoczenia na osłonie wydechowej i obudowie filtra powietrza są takie same, żeby silnik tak symetrycznie ładnie wyglądał. I oczywiście na froncie duży napis Honda. Miarka oleju jest teraz troszeczkę wyższa w porównaniu do poprzednika, więc nasz olej będzie się uzupełniało tutaj wygodniej. Niestety wchodzi go znacznie mniejsza ilość, bo tylko czterysta mililitrów, do poprzedników wchodziło około pięćset pięćdziesiąt, a z taką normą w klasie o tej pojemności skokowej silników to jest już to, że wchodzi co najmniej sześćset mililitrów do silnika.
No właśnie, pojemność skokowa tutaj to sto sześćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych. Poprzednik miał sto sześćdziesiąt, więc zatem Honda ze swojej największej konkurencji wysunęła się troszeczkę do przodu, ponieważ tak fajnie Briggs and Stratton oferował na przykład wtedy silniki o pojemności sto sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt trzy, Honda sto sześćdziesiąt. Teraz wysunęła się naprzód tego pojedynku, pojedynku, oferując silnik o pojemności stu sześćdziesięciu sześciu centymetrów. Również w momencie obrotowym ten silnik wypada lepiej. jedenaście i jedna dziesiąta niutonometra. Konkurencja Briggs and Stratton również w tym przedziale pojemności skokowej oferuje mniej. Jest to silnik oczywiście czterosuwowy, chłodzony powietrzem. Konstrukcyjnie właściwie nie wprowadzono tutaj jakichś szerszych innowacji. Mamy tutaj seryjnie system automatycznego ssania, więc tak jak przedstawiałem na filmie, nie trzeba tutaj używać żadnych kompletnie pompek, włączać ssania. Wystarczy, czy silnik jest zimny, czy ciepły, po prostu użyć linki startera i nasz silnik się uruchamia. Co prawda w instrukcji obsługi są uwzględnione wersje, które tutaj posiadają mechanizm do regulacji obrotów, natomiast to będą najczęściej jakieś większe kosiarki, w których taka regulacja występuje. Najczęściej w takich zwykłych kosiarkach, jaką chociażby jest to al-ko pięćdziesiąt jeden dziewięć S P H, takiej regulacji obrotów nie uświadczymy. Mamy za to tutaj hamulec bezpieczeństwa. Jest on umiejscowiony tak, umiejscowiony tak jak w starej wersji tego silnika, znaczy w starej wersji poprzednika, a tutaj ten skromny mechanizm, który tutaj widzimy, to mechanizm odśrodkowej regulacji obrotów. Również tutaj obroty są zablokowane na stałe i tylko podczas większego obciążenia silnik sam zwiększa swoje obroty, tak aby one po prostu nie spadały w trawie i aby silnik utrzymywał swoją moc cały czas, ale to jest we wszystkich silnikach od bardzo dawna, więc również tutaj nie ma nic przełomowego. Na duży plus zasługuje tutaj jednak fakt, że Honda stosuje również już teraz bardzo wielkie korki paliwa, przez które znacznie, mm, znacznie wygodniej upełnia się ten życiodajny dla silnika płyn. Również dostęp do filtra powietrza jest tutaj beznarzędziowy i filtr powietrza jest jedyną rzeczą, która pozostała ze starego silnika. Kształt jest zupełnie ten sam i nie ma tutaj jakiegoś problemu na razie z dostępem zamienników, ponieważ pasują ze starszej wersji, wersji silnika, więc można zarówno zdecydować się na oryginał za około trzydzieści złotych, jak i jeśli ktoś chce troszkę oszczędzić, stosować zamienniki za złotych osiem, dziesięć, więc są znacznie tańsze. Duży plus za pozostawienie kranika paliwowego, który na czas serwisu jakiegokolwiek przechylania kosiarki można sobie zakręcić w tą pozycję, jak tutaj jest pod spodem umieszczona instrukcja odnośnie tego, i możemy bezpiecznie tę kosiarkę przechylić lub na okres zimowy ten kranik zakręcić i wypalić całe paliwo z gaźnika, aby nie starzało się ono w naszym gaźniku, niszcząc go. Zatem spory plus, że został tutaj ten kranik pozostawiony. Według instrukcji dozwolone jest przechylanie tego silnika, a zarazem i całej kosiarki w ten oto sposób. Więc można ją położyć na stronę układu wydechowego, na stronę miarki oleju i instrukcja na to zezwala. To wszystko dlatego, ponieważ z tamtej strony nie ma się co wylać z naszego silnika, a cały gaźnik jest w górnej części, odma silnika również jest w górnej części, więc nie ma żadnego ryzyka, że oli-, olej dostanie się do komory spalania.
lub że gdzieś z naszego silnika wyleje się paliwo. Wcześniej już przechylałem sobie ten silnik, było tak zresztą w starszej wersji, nic mu tutaj nie dolega z racji tego faktu, że go tak przechyliłem i oczywiście wciąż będzie on bez problemu odpalał. Oczywiście na czas tych prac należy zakręcić kranik paliwa i zdjąć przewód ze świecy zapłonowej, zwłaszcza gdy robimy coś przy ostrzu, czego ja właśnie teraz nie uczyniłem i było to błędem. Jeszcze kilka słów o instrukcji obsługi. Link do niej umieszczam w opisie filmu, jest ona bardzo ciekawa i co ważne, jest również w języku polskim. Jest ona dla wszystkich dostępna online, także przez to udostępniam do niej link. Instrukcja wspomina, że w tym silniku wymienia się olej co pięćdziesiąt godzin lub co sześć miesięcy, więc ten okres miesięcy jest dość krótki. Natomiast pięćdziesiąt godzin pracy to całkiem sporo. Na szczęście jest również komunikat w tej instrukcji, że jeśli silnik pracuje pod większym obciążeniem, na wyższych obrotach, to należy ten olej wymieniać co dwadzieścia pięć godzin. Ja jednak trzymałbym się tej dolnej granicy, z racji faktu, że tego oleju jest tutaj zaledwie czterysta mililitrów. Przede wszystkim kontrolowałbym jego stan, bo nawet gdy będzie nam setka z tego silnika, to jest już to zaledwie trzysta mililitrów. Jego naprawdę tutaj nie jest dużo, więc warto go raczej wymieniać częściej, nie do przesady, co dziesięć godzin roboczych, co pięć, już nie padajmy w taką skrajność, ale co te dwadzieścia pięć godzin myślę, że śmiało należy go wymienić. Natomiast z tego, co pamiętam o filtrze powietrza, należy sprawdzać jego stan co trzy miesiące lub co dwadzieścia pięć przepracowanych godzin, a wymieniać go co dwa lata lub dwieście pięćdziesiąt przepracowanych godzin. Chyba takie to były wartości, chyba że oczywiście Honda również wspomina, że warunki pracy silnika są niekorzystne, na przykład wysokie zapylenie, wtedy należy ten filtr wymieniać częściej. Kontrolę luzu zaworowego przeprowadzamy tutaj co sto pięćdziesiąt godzin. Już dosłownie za chwilę przejdę do wad i zalet tego silnika, gdybym miał jeszcze go tutaj omówić, więc rozstaw śrub jest taki sam jak w starszych silnikach, zatem jeśli ktoś po dwudziestu latach ma dość swojej Hondy G C V sto sześćdziesiąt, jeśli wykazuje ona ślady zużycia, ten silnik pasuje tam bez problemu. Silnik ma mimo zupełnie innej konstrukcji, tak jak było słychać, niemal identyczną charakterystykę pracy jak jego poprzednik, więc seria G C V sto sześćdziesiąt lub sto dziewięćdziesiąt. Szczegółową konstrukcję tego silnika omawiałem w filmie, w którym rozbierałem go na części, ukazując jego budowę. Tylko przypomnę, że jest on tak śmiesznie składany, ponieważ w górnej części rozpoławia się blok, a nie jak to ma miejsce zazwyczaj w dolnej części. Zatem można chociażby do wnętrza tego silnika zajrzeć, mm, przez górną część silnika bez demontażu samego bloku z kosiarki spalinowej czy też z innego urządzenia. Zmieniono tutaj również konstrukcję zaworów. To teraz nie jest innowacyjny wałek rozrządu w głowicy napędzany paskiem, tylko raczej starszy system górnozaworowy O H V, więc poprzez popychacze i wałek rozrządu w bloku, z tym, że nie są to jakieś mega ważne informacje i nie wpływają one raczej na pracę i rozruch tego silnika. Wiadomo, jak to Honda, Tutaj nic się nie zmieniło, wciąż ten silnik uruchamia się naprawdę z użyciem niewielkiej siły, wystarczy bardzo delikatne pociągnięcie za linkę startera, aby nasz silnik zastartował. Ssanie automatyczne bardzo działa, działa bardzo intuicyjnie i przy zimnym czy ciepłym silniku nie ma żadnego problemu z jego rozruchem. Może delikatnie inną zmianą w konstrukcji budowy tego silnika jest to, że suw tłoka został tutaj wydłużony, a jego średnica jest mniejsza, co sprawia właśnie przez to, że silnik charakteryzuje się wyższym obro- momentem obrotowym, ale jest taki delikatnie mniej ospały, jest taki troszeczkę bardziej, przepraszam, ospały w porównaniu do poprzednika, troszeczkę mniej chętnie wkręca się na wysokie obroty, jednak prawdę mówiąc w sprzętach, w których jest stosowany, nie ma to żadnego znaczenia. Gdyby był stosowany na przykład w go-kartach, no to brakowałoby tej zrywności, tam natomiast częściej występuje bardziej profesjonalna seria G X V. Jeśli natomiast chodzi o zalety tego silnika, przede wszystkim wysoki komfort użytkowania. Silnik jest bardzo cichy, uruchamia się naprawdę lekko, nie trzeba tutaj wielkiej siły, zarówno ciepły, jak i zimny. Ten system automatycznego ssania działa tutaj prawidłowo. Duży wlew paliwa, wygodna teraz miarka oleju, beznarzędziowy dostęp do filtra. To są naprawdę spore zalety. Dodatkowo jest ładniejszy od poprzednika, mimo że to tylko silnik od kosiarki, prezentuje się znacznie lepiej. Kolejną zaletą jest to, że koszt jego serwisu, mimo że jest to silnik dostępny dopiero rok, jest nawet, można powiedzieć, delikatnie tańszy w porównaniu do poprzednika, który był obecny dwadzieścia lat. To za sprawą tego samego filtru powietrza, w tej sumie świecy zapłonowej tego samego typu i temu, że wchodzi tutaj oleju silnikowego tej klasy samej co poprzednio, tylko troszkę mniej, bo przypominam czterysta mililitrów, więc serwisowanie tego silnika wcale nie jest droższe. Co ważne, gdy rozbierałem ten silnik przed kamerą, zauważyłem, że nie oszczędzano tutaj na jego wnętrzu, na jego ogólnie budowie, więc nie jest to jakoś wykonany blok z cieńszego stopu, jak miało to miejsce na przykład w poprzedniku. Nie zastąpiono tutaj jak wszystkich śrub zatrzaskami, a nawet niektóre rzeczy poprawiono, chociażby mocowanie startera, które jest teraz w lepszy sposób rozwiązane, czy lepsze mocowanie gaśnika, czy nawet mniej awaryjny moim zdaniem system automatycznego ssania. Zatem, zatem z takiej kwestii konstrukcyjnej również uważam, że jest on poprawiony i myślę, że Honda będzie wciąż prezentować wysoki poziom, jak na dzisiejsze czasy oczywiście, no bo kiedyś było jeszcze lepiej, ale wysoki poziom, jeśli chodzi o bezawaryjność, mm, tak jak powinna to reprezentować Honda, prawda? Więc myślę, że nie będzie tutaj mowy o jakichś niekontrolowanych zatarciach bez powodu zganianych przez serwisy na kiepską jakość użytego oleju. Myślę, że przy odpowiednim szanowaniu będą to naprawdę silniki długowieczne. Jeśli natomiast chodzi o wady, jeśli chodzi o samą budowę silnika, to szukam tutaj troszeczkę na siłę. Nie ma tutaj od spodu korka spustowego oleju, tak jak w poprzedniku. Do tego się trzeba przyzwyczaić, gdyż wszyscy producenci z tego niestety rezygnują. Zatem wszelkie uzupełnianie oleju, jego wylewanie lub kontrolowanie stanu, wszystko odbywa się przez miarkę olejową. Można się też czepić, że no w sumie te obudowy z tworzywa, jeśli chodzi o tłumik i obudowę filtra powietrza, nie są zbyt odporne na jakieś uszkodzenia mechaniczne z zewnątrz, więc gdy wprowadzimy tę kosiarkę pod jakieś drzewo, istnieje ryzyko, że tutaj ta osłona nam się uszkodzi lub również ta górna maskownica No i te elementy trzeba będzie niestety hmm, wtedy z, ym, odkupić. No i również na mechaniczne uszkodzenia jest wrażliwa ta tutaj osłona. Muszę znowu sobie oddalić troszkę kamerę. Jeśli ją tutaj gdzieś gnieciemy, może wystąpić problem z nieprawidłową pracą zaworów. I w sumie myślę, że to tyle. Raczej tutaj większej ilości elementów czepić się nie mogę. Klasycznie dla wszystkich obecnie sprzedawanych silników również ten domyślnie ma ustawione dość niskie obroty podczas pracy, co sprzyja niskiemu zużycia, zużyciu paliwa i niskiemu poziomowi emisji hałasu. Natomiast w trawie może się wydawać, że stary silnik, który miał troszeczkę wyższe obroty, radzi sobie lepiej, gdyż ten jest taki troszeczkę ospały. To niestety norma we wszystkich obecnych kosiarkach spalinowych, że coś takiego występuje. Jeśli chodzi o wady, ostatnie Hondy już G C V miały problemy z krzywiącymi się wałami. Nie jest on już utwardzany tak jak kiedyś, dawno, dawno temu. Nawet na naszej grupie był jeden użytkownik, który już zdołał skrzywić w tym silniku wał korbowy, zatem to się może zdarzyć. Wciąż mi się zdaje, że są te wały troszeczkę trwalsze, twardsze niż w silnikach Briggs and Stratton, ale są mimo wszystko podatne na zgięcie, więc również to nie jest sprzęt, który przy fabrycznym nożu, jak tutaj jest w al-ko, nadaje się do koszenia kamieni, więc niestety trzeba dbać o to, aby działka była po prostu czysta, gdyż to można, można zniszczyć. Natomiast jeśli chodzi o mechaniczne usterki, badając konstrukcję silnika, nie spodziewam się, żeby tutaj lawinowo coś się psuło, raczej wszystko wygląda solidnie. No nie mogę też wypowiedzieć się, gdyż nie przerobiłem tych egzemplarzy aż na taki, na tyle, żeby tutaj po prostu jakąś powtarzającą się usterkę wysunąć. Natomiast na pewno problematyczne będą gaźniki. Wszystkie gaźniki w obecnych kosiarkach są problematyczne, ponieważ z racji coraz to niższych norm spalania i coraz mniejszego zużycia paliwa, dysze wewnątrz wszystkie są dużo mniejsze i bardzo łatwo o to, aby się po prostu zapchały. No i nie jest, jest to problemem, ponieważ do popularnego nawet silnika poprzedniego Hondy gaźnik w zamienniku jakiś podrabiany można było kupić za czterdzieści złotych. Tutaj natomiast przez najbliższe lata jeszcze zamiennik się nie pojawi, trzeba będzie te trzy cztery lata poczekać, a oryginał z pewnością kosztuje około trzysta złotych. Zatem używajmy tego kranika, jeśli on jest, na okres zimowy lub nawet na inne dłuższe przestoje. Zakręcajmy paliwo, wypalajmy całe paliwo z gaźnika, aby po prostu nie narażać tego gaźnika na niepotrzebne uszkodzenie, gdyż, tak jak mówię, ze starej wersji on nie pasuje i będzie to z pewnością najbardziej problematyczny element. To jest w ogóle problematyczny element w obecnych kosiarkach spalinowych, nawet z domowymi sposobami, czy nawet przy użyciu myjki ultradźwiękowej. W dzisiejszych czasach ciężko takie gaźniki doczyścić, jeśli coś się stanie. Myślę, że montaż dodatkowych filtrów paliwa tutaj raczej nie ma sensu, gdyż jest jeden wstępny w zbiorniku i paliwo nie jest aż takie zanieczyszczone. Jeśli używamy normalnych baniek, tankujemy z pewnej stacji, to tych mikrocząsteczek nie ma aż tak dużo brudu. Ważniejsze właśnie jest to, żeby na okres zimowy tego paliwa nie było, bo jak ono się tam starzeje, osadza się na dyszach i wtedy te przepływy się różnią i zaczyna się od falowania obrotów poprzez utrudniony rozruch kosiarki, aż do całkowitego aż do każdego, do, aż do całkowitego poprzestania jej pracy. Wadą tego silnika jest również cena. Jeśli w kosiarce występuje ten silnik, mocno podnosi on cenę sprzętu. Kosiarka al-ko, pięćdziesiąt dwa centymetry szerokości roboczej, tylko napęd, czterofunkcyjność i cena już cyk dwa tysiące złotych, dwa tysiące sto, dużo za sprawą właśnie tego silnika, który jest bardzo drogi. No i to jest właśnie jego wadą. Błędem jest też kupowanie byle jakiej kosiarki, która będzie wyposażona w ten silnik, więc za tysiąc trzysta złotych ktoś kupi, no to można powiedzieć, że wtedy kupuje sam silnik. Co z tego, że on odpowiednio szanowany posłuży dziesięć lat, jak kosiarka rozpadnie się po czterech, a samym silnikiem to jeszcze chyba nikt nie ukosił. Chyba nie było takiego zdolnego. No i pytacie, na pewno padnie takie pytanie. Rozreklamowałem poniekąd takie troszeczkę chińskie marki, te niemarkowe, typu Loncin, czy też inne, w których to jest żeliwna tuleja, której tutaj nie ma, jest wał podparty na łożysku. I powiecie, dlaczego chociażby nie tamten silnik? No cóż, Honda ma wciąż tą zaletę. Wiadomo, wszyscy widzą to, że tam jest tania trwałość, a tutaj chociażby zaletą jest to, że kupując filtr do Hondy, to jest tylko jeden rodzaj. Wpisujemy w Google, pytamy w serwisie filtr Honda G C V sto siedemdziesiąt, dostajemy filtr i to w każdym serwisie Stihl, Husqvarna, Solo, Stiga, cokolwiek to może być. To może być nawet market i kupimy tam filtr powietrza do Hondy. W Loncinie na przykład tak łatwo nie jest, bo jeden producent jak Emax stosuje szerszy, ten stosuje węższy, tu jest gąbka, tu jest szersza gąbka. Lubi to być po prostu troszkę zagmatwane, tak samo z jakimiś osłonami tłumika, starterami, zbiornikami paliwa. Tu jest wszystko tak naprawdę, każdy jeden silnik, czy on jest w Hondzie, czy on jest w al-ko, czy on jest w jakiejś kosiarce z marketu, zawsze części są te same. I to oczywiście wszystko jest podparte jakby chociażby instrukcją obsługi, która mówi nam, jak ten silnik obsługiwać, czy jakimiś manualami z internetu, które ukazują budowę tego silnika. Przez to jego naprawy są yy, prostsze, dostęp części jest łatwiejszy i wiadomo, że ten dostęp będzie z rokiem na rok coraz łatwiejszy i na bardzo szeroką skalę. To jest zaleta w sumie Hondy. I przy okazji stereotypowe podejście serwisów, które jak widzą Hondę, to są w stanie nawet wymieniać wał korbowy, bo to warto ratować, bo to jest Honda, a jak widzą silnik Loncin, to nawet jak się zepsuje starter, to mówią, no panie, to to Chińczyk już swoje porobił i nie chcą tego naprawiać i są po prostu tacy klienci traktowani gorzej. Co jest bardzo brzydkie, taki serwis powinno się szybko zmieniać, no ale takie są po prostu realia. Także tym wyróżnia się silnik G C V sto siedemdziesiąt od tej rozsądnej konkurencji, a od tej rozreklamowanej typu Brixen, Straton, no to serię sześćset czy siedemset bije na głowę, serię sześćset z racji trwałości, a serię siedemset z racji faktu, że jest lżejszy, mocniejszy i chyba wygodniejszy w użyciu i również myślę, że bardziej przemyślany, jeśli chodzi o konstrukcję. Tam chociażby ten system automatycznego ssania jest troszkę głupi. Myślę, że tu z tym nie będzie problemu. Jeśli chodzi o silnik Kawasaki F J sto osiemdziesiąt, co prawda on jest troszkę mocniejszy, ale również jest stosowany w bardzo niewielkiej ilości kosiarek spalinowych i również jest już troszeczkę przestarzały. W końcu jest już chyba na rynku nawet chyba z piętnaście lat, zatem również powoli doczeka się on następcy. Tak mi się bynajmniej wydaje. Myślę, że dotychczasowi zwolennicy marki Honda wciąż będą zadowoleni, to będzie wciąż silnik reprezentujący duży poziom, jeśli chodzi o trwałość.
Natomiast osoby, które liczą każdą złotówkę i chcą jak najtańszym kosztem skosić jak najwięcej, wciąż nie przekonam ich raczej do tego, aby wykorzystali oni do tego ten produkt. Raczej będą szukali czegoś z dużo tańszej konkurencji, często niestety niewiadomego pochodzenia. No i cóż, tak to się prezentuje. Dzięki Hondo pokazaliście całkiem fajny produkt. Fajnie, że nie pogorszyliście go tak, że w tej chwili jestem już załamany, że nie ma co kupić na tym rynku. Konkurencja powinna się uczyć. Naprawdę fajnie zrobili to konstrukcyjnie. Mi się to podoba i jak za trzy cztery lata zrobię jakiś filmik prostujący, jeśli jeszcze, jeśli jeszcze będę prowadził ten kanał, mam nadzieję, że nie będę tutaj Wam wymieniał po prostu gigantycznej ilości usterek, która w tym silniku wystąpiła wraz z większym stażem na rynku. Mam nadzieję, że coś takiego się nie pojawi i nie będzie tutaj jakichś dużych problemów. Zatem nie koście kamieni, kontrolujcie stan oleju, nie przegrzewajcie tego silnika i dbajcie o czystość gaźnika, więc nie lejcie starego paliwa i jakiegoś tam z niesprawdzonych źródeł. I będzie ten silnik pracował. Na dziś to wszystko. Dzięki bardzo za poświęcony czas na obejrzenie tego materiału. Zapraszam do swojego fanpage'a na stronie Facebook, do grupy, Instagrama. Wszystkie linki są poniżej i oczywiście do zapoznania się z instrukcją obsługi. Na razie.